Twoi pracownicy przychodzą do roboty i marzą o tym, żeby jak najszybciej wyjść. W Polsce dwanaście procent ludzi jest zaangażowanych. Wasi pracownicy minimum sto razy w ciągu ośmiu godzin pracy mają jakiś problem. Ludzie wcale nie obrażają się na to, że każemy im pracować z większą efektywnością. Największym problemem dla pracowników jest to, że nie czują się doceniani w organizacji, że ich menedżer źle ich traktuje i trzecia rzecz, że nie czują, że tutaj przynależą, a nie, że mają efektywniej pracować. Chodzi o to, żeby nie ludzie pracowali szybciej, ale mądrzej. Chodzi o to, żeby taka sama praca była zrobiona w krótszym czasie. Ja wiem, że mówię czasami rzeczy oczywiste, ale niewiele osób coś z tym robi. Większość menedżerów trzyma kciuki, żeby nie ich zwolnili w tym roku. Druga część menedżerów przygląda się, jak pracują inni i jak im wychodzi, to się podłącza. A najlepsi menedżerowie, o których ja dzisiaj mówię, biorą sprawy w swoje ręce i nie zawsze im wychodzi. Dzisiaj menedżer musi skupiać w sobie takie przeciwstawne cechy skuteczności i empatii, czyli z jednej strony musi zajmować się zespołem, z drugiej strony dowozić wyniki dla coraz bardziej wymagających właścicieli i prezesów. To, za co ty jesteś dzisiaj odpowiedzialny, drogi menedżerze, droga menedżerko, jest po prostu wpisane w nasz model pracy. Mamy udowodnić, że wyniki naszych prac są widoczne w rachunku zysków i strat, że widoczne są w K P I-ach zaangażowania, satysfakcji, rotacji pracowniczej. Po prostu jestem skuteczny. I dzisiaj to wyróżnia najlepszych liderów, że potrafią udowodnić, że są skuteczni.